Dzisiaj witamy dwa nowe Impulsy dwa przygotowane przez firmę Newag, od dzisiaj funkcjonujące w Kolejach Śląskich. E, jako samorząd województwa śląskiego zamówiliśmy dwadzieścia sześć takich składów. E, dwa dzisiaj witamy, do końca roku jeszcze cztery. To jest kwota inwestycji dziewięćset sześć, dziewięćset sześćdziesiąt milionów złotych, z czego sześćset pięćdziesiąt milionów złotych to jest dofinansowanie Unii Europejskiej. Wczoraj te pociągi przeszły wszystkie odbiory techniczne i od dzisiaj będą kursować i wozić pasażerów, mieszkańców naszego województwa. Najczęściej te dwa akurat składy będziemy widzieć na trasie pomiędzy Lublińcem a Katowicami jeden i drugi pomiędzy Lublińcem a Częstochową.
Łącznie do końca roku będzie w taborze Kolei Śląskich jedenaście nowych pociągów. To pokazuje zupełnie nową jakość. Chciałem tu bardzo serdecznie podziękować Zarządowi Województwa Śląskiego, że systematycznie dba o rozwój połączeń, ale też o jakość podróżowania. I te pociągi zapraszam do środka. Państwo możecie zobaczyć różnicę w jakości podróżowania pociągami, które do tej pory jeździły w Kolejach Śląskich i to, co nas czeka w najbliższym czasie. Docelowo trzydzieści cztery takie pociągi do dwóch lat będą jeździły po torach województwa śląskiego. Tutaj też uśmiecham się do pana marszałka, że być może będziemy już dzisiaj myślimy o tym, gdzie aplikować o nowe pociągi. Być może uda się wspólnie z województwem kupić następne pociągi, żebyśmy do końca tej dekady jeździli w pełni nowoczesnym taborem i do końca tej dekady uruchamiali jak najwięcej tras możliwych.